Super, wskakujesz po tych kamieniach.
Spierdalaj.
Ty nie!
No i co? Coś jeszcze masz do powiedzenia, giganobie?
Gerwant, zrób fikoła.
Nie, nie!
To, że wchodziłeś tam...
Schumacher!
Czemu ty tego nie zapiszesz tej gry?
To, że ty potem... To, że ty potem tutaj wchodziłeś na lewo.
Weź to tam, nie wiem, pierdolnik quick save'a.
Pierdolę, quick save'y są dla nobów. Nie, nie, nie! Sejwuję! Proszę, Geralt! Nie!
<laughs>
Ale karma.
Kara za bycie nobem.
<laughs> Kara za oplucie save'ów.
Ja pierdolę.
<laughs> Coś czuję nowy filmik na tym. Na kanale Gerwant sto dwa.
Chorągiewka słowa.
Ja pierdolę. Nienawidzę G P S-a w tej mapie, w tej grze, w tym gównie.
Nie mogłeś łódką tam podpłynąć z drugiej strony? Na tym auto? Chyba jak wsiądziesz w łódkę, to możesz między punktami łódkowymi pływać, nie?
Nie wiem.
Masz na mapie takie góry i chyba musisz je obiec dookoła, słuchaj.
No chyba tak.
No nie, no on nie obiegnie tego dookoła, nie ma chuja.
Pierdolę. Jestem tak zwana koza śnieżna. Dawaj, płotka.
To nie jest, kurwa, ten...
Dobrze! <laughs> Dobrze!
O, no.
<laughs> Ja pierdolę.
Kozak z płotki.
Jak to się, kurwa, uda.
Płotka?
Postaraj się.
Nie znaczy, że prosty do wykonania. Aktywuje kamień słoneczny. Jeśli Karanth nie odpowie na wezwanie,
No to nie jest proste, debilu.
Plan jest prosty.
po chwili Jakafar pojawi się w zatoce.
Może być prosty, prosty plan, wezmę pistola i cię zastrzelę.
Loża powstrzyma statek przed przekroczyleniem świata, a cesarska flota zablokuje ucieczkę.
Ale do wykonania już może nie być taki prosty.
Chyba jeszcze prostsze w takim razie do wykonania, jeżeli do binia miałbyś celować.
Potem siódmy pułk piechoty Imlak dokona abordażu. Pod komendą księcia Var Attre i z twoją pomocą.
Ale że Kacapek mnie tak nienawidzi?
Ja cię kocham z całego serduszka. Pizzę ci robiłem, kurwa, z barbecue i mimoletem, jak mi uczyłeś o nią.
Szczędzi środki.
No. I podłożyłeś ostrą papryczkę, żebym zdechł.
Kurwa, jedną setną papryczki, co mi została na blacie, włożyłem i się popłakał Bobo. Że pali w usta. Gdzie nawet nic nie wyczuł w niej.
Ja jadłem tą ostrą i powiedziałem, że jest spoko i taka jest zajebiściutka.
No to ja na tą ostrą wkroiłem taką całą papryczkę i została mi taka kurwa jedna dziesiąta takiego wypierdka i to wrzuciłem na
Przypominam, Kacp,
W bezpiecznej
dwa kawałki.
że jak byliśmy w Żarach, to Witek mi wysłał zdjęcie, że opierdala tą paprykę bez zagrychy i mówi dobra i skąd to, bo by se jeszcze kupił.
odległości od Far.
<laughs> No Witek to build different.
No bo...
Albo ty jesteś po prostu build pizda.
A propos właśnie, wiesz, jak
<laughs>
Ale nie zgodziłem.
zajebiście się zagryza W D ostrą papryką? Sztos.
Boże, czemu ja żadnej gry nie mam w tle, będę to playował.
Proszę.
Rozjeb go, tak.
Się sprawdzą.
Dobrze.
Ja chyba go za każdym razem zabijałem, skurwiela jebanego.
Same.
Na, na pochybel skurwielom.
Dziewczyny jest dla mnie cud.
Ja tak samo.
Wydziob mu tą maską oczy.
Po prostu nie mogę puścić tego płazem.
Jezu, spokojnie.
O, tak, zrób mu loda jeszcze na odchodne.
Jezus, ale to nie, to nie ten rodzaj gry.
O, cyce, poka cyce. Takie martwe trochę. No ale cyce to cyce.
<laughs>
Ojej.
Kurwa, ale to pojebany chłopco gwałcił i zabijał. Jezu Chryste.
Ciekawe w jakiej kolejności.
Dobrze, że nie na odwrót.
A może zabijał i gwałcił, no nie wiadomo. W zasadzie.
<laughs> Bshoza cholera.
<laughs> Ale się buja.
Hmm. Zrób sobie selfie z nią.
Pojebany.
Zrób sobie z nią selfie.
Jest moja nowa huśtawka.
O, ja se zrobiłem z, tą, z tym drzewem trupów. Zajebiste było selfie.
Tak?
Tak, bo się nikczemnik.
O Boże, szkoda, że nie masz sugestii. Byś im wyperswadował.
Nie miałeś wyboru, ale ja nie będę z wami walczyć. Będziesz musiał.
O, no to noby są, zostaw ich. Kolega.
Weź go zarb, to będziesz miał jeszcze trzecią babę.
Nie, no łeb mu odjebał, no zostaw go. Nie.
お前は もう死んでいる。
Boże, jakie noby. Ej, ty, ale ci dał trochę.
何？
O kurwa! Ja, ja, <laughs> jak mu wykurwił!
Kto? Czemu? <laughs> Czemu odjebał? Czemu on go odjebał? O co chodzi?
Nie wiem, ale <laughs> się wkurwił na niego, nie wiem skąd.
Kosę w plecy wyrwał.
Nie zauważyłem, dlatego to powiedziałem, tak mi się tylko wydało.
Dobrze ci się wydawało.
No co no, może masz schizofrenię? Potwierdzam, że nie masz.
Schizofrenia.
<laughs> Bini to ma debil fremię na pewno.
Czy perem?
Wirlik.
Irli? Zapomniałem, że tam jest i, przepraszam.
Spoko.
sto dwa metry!
Jaki skok, widziałeś? <laughs> Chłop zajebał sto dwa metry.
Co on zrobił?
Więc nie obejdzie się bez nurkowania.
Aha. To to pojechałem. Ja pierdolę, jeszcze mnie udusiła płotka. I, i puść. To jest jakiś kurwa żart. Ula Wiedźmini. I co, nie pokaże mi jeszcze, jak mam dojechać do Filipy?
No bo tam chyba tylko łódką można.
<laughs> Nie wierzysz w Kamila Stocha? Patrz, jaka idealna trasa tu jest. <laughs> Ja to widzę. Ja tego nie widzę!
No nie wiem, nie wiem.
<laughs> Cofam swoje słowa. Ja pierdulę.
To Norman Osborn jest chory, a Green Goblin jest zły. Jako alter ego Normana Osborna.
Dobra, super panie detektyw.
Super, kurwa, ale żeś odkrył zagadkę.
No.
Daj zjedz Kubi chrupkę. Co ci jest?
Rozjebałeś mnie totalnie.
Chłopcy się zżygał. Placuchy pokczam.
To nagle tacy wszyscy wieśniacy gituwa, przecież w Białym Sadzie nas nie lubili.
Nie wiem. Zależy kogo, może ciebie.
Geralta.
Nas nie lubili. <laughs> Odkleja chłopa.
Wiktapku, jesteś z nami?
Nie.
Słyszałeś? Poszła już.
Poszło już.
Poszło.
<laughs>
<laughs>
Bin jest sposób, żebyś się lepiej poczuł w życiu. Naprawdę? Jaki? Musisz przestać być pizdą. Boże, co? Co ja powiedziałem? Nie Shadowplayu.